Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Śmigus Dyngus, znany również jako Lany Poniedziałek, to jeden z najbardziej charakterystycznych i radosnych zwyczajów wielkanocnych w Polsce. Obchodzony w drugi dzień świąt wielkanocnych, czyli w poniedziałek wielkanocny, łączy w sobie elementy tradycji chrześcijańskiej, pogańskiej symboliki oraz ludowej zabawy. Ta unikalna tradycja, choć dziś kojarzona głównie z polewaniem wodą, ma swoje korzenie w dawnych wierzeniach i rytuałach, które ewoluowały przez wieki, stając się nieodłączną częścią polskiej kultury. W niniejszym filmie przybliżymy Wam, drodzy widzowie, historię Śmigusa Dyngusa, jego znaczenie, regionalne zwyczaje oraz inne tradycje wielkanocne, a także podzielimy się zabawną anegdotą, która oddaje ducha tej wyjątkowej praktyki. Śmigus Dyngus ma swoje korzenie w średniowieczu, a jego nazwa pochodzi od dwóch oddzielnych zwyczajów, które z czasem się połączyły. Śmigus odnosi się do zwyczaju smagania, pierwotnie gałązkami wierzby lub brzozy, co miało symbolizować oczyszczanie i zapewnianie płodności. Dyngus z kolei wywodzi się od słowa dingen, oznaczającego wykup lub dar. W tym kontekście chodziło o składanie podarunków, często w formie jajek, w zamian za uniknięcie polewania wodą. W dawnych czasach te dwa zwyczaje występowały oddzielnie, ale z czasem zaczęto je praktykować razem, co dało początek współczesnemu lanemu poniedziałkowi. Historycy wskazują, że tradycja ta może mieć swoje korzenie w pogańskich obrzędach wiosennych, związanych z kultem płodności i odrodzenia. Woda jako symbol życia i oczyszczenia odgrywała kluczową rolę w tych rytuałach. Wraz z chrystianizacją Polski w dziesiątym wieku wiele pogańskich zwyczajów zostało zaadaptowanych do nowej wiary, a Śmigus Dyngus znalazł swoje miejsce w obchodach Wielkanocy, symbolizując duchowe odrodzenie i radość ze zmartwychwstania Chrystusa. Tak to już bywa, że nowa religia wchłania starą, a stare rytuały religijne z nowymi nazwami pojawiają się w nowych religiach. W średniowieczu polewanie wodą miało szczególne znaczenie. Wierzono, że przynosi zdrowie, szczęście i płodność. Młode dziewczęta, które zostały obficie polane, uznawano za szczególnie atrakcyjne i mające szanse na szybkie zamążpójście. Z kolei uniknięcie wody mogło być interpretowane jako zły omen, bo kto nie chce być oczyszczony? Tylko jakaś zła wiedźma. Choć dziś Śmigus Dyngus traktowany jest głównie jako zabawa, dawne wierzenia wciąż wybrzmiewają w ludowych opowieściach i zwyczajach. Współczesny Śmigus Dyngus to dzień pełen śmiechu i radości, w którym główną atrakcją jest polewanie wodą. Tradycja ta jest szczególnie popularna wśród dzieci i młodzieży, choć dorośli również chętnie biorą w niej udział. W poniedziałek wielkanocny nikt nie może czuć się bezpieczny. Od rana grupy młodych ludzi uzbrojonych w wiadra, pistolety na wodę czy plastikowe butelki ruszają na ulicę, by oblewać przechodniów, sąsiadów i członków rodziny.
W wielu domach zwyczaj rozpoczyna się już o poranku, kiedy to dzieci oblewają rodziców, a bracia siostry. Woda to bardzo ważny element, a sposobów jej użycia jest wiele. W miastach popularne są plastikowe pistolety na wodę i balony wypełnione wodą. Natomiast na wsiach wciąż można spotkać bardziej tradycyjne metody, czyli polewanie wiadrem lub sikawką. W Polsce w czasach P R L u najlepszą bronią podwórkową na wodę były smoczki dla dzieci, które z jednej strony się korkowało, a od strony ssącej przykładano do kranu. Pompowano w ten sposób smoczek, który robił się ogromny. W niektórych regionach Polski, zwłaszcza na wsiach, zachował się także zwyczaj smagania gałązkami, szczególnie w kontekście zalotów. Chłopcy smagają dziewczęta po nogach, co ma być symbolem zainteresowania i flirtu. Jest wiele regionalnych różnic obchodzenia świąt wielkanocnych oraz inne tradycje. Polska jako kraj o bogatej kulturze regionalnej celebruje Śmigus Dyngus na różne sposoby. Na przykład w Małopolsce, szczególnie w okolicach Krakowa, popularny jest zwyczaj zwany Emaus, odpust organizowany w poniedziałek wielkanocny, podczas którego można kupić tradycyjne zabawki, w tym drewniane sikawki do polewania wodą. W Wielkopolsce z kolei kultywuje się tradycję siwka wielkanocnego, gdzie młodzi mężczyźni przebierają się za siwka, postać z końskim ogonem, i chodzą od domu do domu, zbierając datki i polewając mieszkańców wodą. Śmigus Dyngus nie jest jedyną tradycją wielkanocną w Polsce. Warto wspomnieć o innych zwyczajach, które towarzyszą obchodom Wielkanocy. Jednym z nich jest święcenie palm w niedzielę palmową, które upamiętnia wjazd Jezusa Chrystusa do Jerozolimy. W wielu regionach, szczególnie na Kurpiach i w Małopolsce, palmy wielkanocne są prawdziwymi dziełami sztuki. Wysokie, kolorowe, zdobione bibułą i suszonymi kwiatami. Innym pięknym zwyczajem jest święcenie pokarmów w Wielką Sobotę. W koszyczkach wielkanocnych znajdują się jajka, kiełbaski, chleb, inne wędliny, sól, pieprz, a także baranek z masła lub cukru, który symbolizuje Jezusa Chrystusa z Nazaretu. Po poświęceniu koszyczka rodzina dzieli się święconką podczas śniadania wielkanocnego w niedzielę wielkanocną, składając sobie życzenia i spożywając poświęcone pokarmy. Kolejną tradycją jest malowanie pisanek, które w Polsce ma bardzo długą historię. Pisanki, czyli jajka zdobione woskiem, farbami lub wydrapywane wzory, symbolizują nowe życie i odrodzenie. W wielu domach organizuje się rodzinne warsztaty malowania jajek, a dzieci z dumą prezentują swoje kolorowe dzieła. Te tradycje w połączeniu ze Śmigusem Dyngusem tworzą niepowtarzalny klimat polskich świąt wielkanocnych, pełen radości, wspólnoty i symboli. Woda jako główny element Śmigusa Dyngusa ma głębokie znaczenie symboliczne.
W chrześcijaństwie kojarzona jest z chrztem i oczyszczeniem, ale w kontekście ludowym symbolizuje także płodność, zdrowie i nowe życie. W dawnych wierzeniach mówi się, że woda z lanego poniedziałku ma magiczną moc. Może leczyć choroby, zapewniać urodzaj, a nawet odpędzać złe duchy. Patrząc na tę tradycję przez pryzmat naszych filmów o wodzie i jej możliwości absorpcji energii, można sobie wyobrazić, jaką energię posiada woda z okresu świąt Wielkanocy. Współcześnie większość osób traktuje polewanie wodą jako zabawę, ale w niektórych regionach, szczególnie na wsiach, starsze pokolenie wciąż pamięta o dawnych wierzeniach. W dzisiejszych czasach Śmigus Dyngus ewoluował, dostosowując się do współczesnych realiów. W miastach często przybiera formę zorganizowanych bitew wodnych, podczas których grupy młodzieży spotykają się w parkach lub na placach, by oblewać się nawzajem. W mediach społecznościowych popularne są zdjęcia i filmy dokumentujące te zabawy, a producenci zabawek prześcigają się w oferowaniu coraz bardziej wymyślnych pistoletów na wodę. Niestety, zdarza się, że zabawa wymyka się spod kontroli. Polewanie wodą przechodniów, którzy nie chcą brać udziału w zwyczaju, czy używanie zbyt dużych ilości wody może budzić pewne kontrowersje. Dlatego coraz częściej apeluje się o umiar i szacunek dla innych. Śmigus Dyngus to dzień pełen śmiechu, a czasem także nieoczekiwanych sytuacji. Kilka lat temu w małej wsi na Podlasiu wydarzyła się historia, która do dziś jest wspominana z uśmiechem. Pan Jan, starszy mieszkaniec wioski, postanowił w lany poniedziałek zaskoczyć swoją sąsiadkę, panią Zosię, którą znał od lat. Wiedział, że pani Zosia zawsze unikała polewania wodą, chowając się w domu i zamykając wszystkie okna na cztery spusty. Pan Jan, uzbrojony w wiadro wody, postanowił jednak zapukać do jej drzwi pod pretekstem złożenia wielkanocnych życzeń. Kiedy Zosia otworzyła drzwi, Jan z uśmiechem na twarzy wylał na nią całe wiadro wody, wołając: „Śmigus dyngus, Zosiu!” Zosia zamiast się zezłościć, zaczęła się śmiać, ale szybko chwyciła stojącą obok konewkę, którą, jak się okazało, przygotowała na wszelki wypadek. Zanim Jan zdążył uciec, sam został oblany od stóp do głów. Oboje mokrzy i roześmiani usiedli potem przy stole, by napić się herbaty i powspominać dawne czasy, gdy jako dzieci biegali po wsi z sikawkami. Ta historia pokazuje, że Śmigus Dyngus to nie tylko polewanie wodą, ale także okazja do budowania wspomnień i zacieśniania więzi międzyludzkich. Dzisiaj jest to ludziom bardzo potrzebne, szczególnie polskiemu narodowi. Nasze więzi zostały mocno nadszarpnięte. W kraju zagnieździł się infantylny podział. Fanatyzm wyznawców partyjnych ideologii sięgnął zenitu i nikt już nie pamięta okresów, gdzie naród był zjednoczony jak jedna pięść.
Śmigus Dyngus to wyjątkowy zwyczaj, który od wieków przynosi Polakom radość i śmiech w poniedziałek wielkanocny. Łączy w sobie elementy dawnych wierzeń pogańskich i chrześcijańskiej symboliki, a jego współczesna forma jest pełna spontaniczności i zabawy. W połączeniu z innymi tradycjami wielkanocnymi, takimi jak święcenie palm, malowanie pisanek czy dzielenie się święconką, tworzy niepowtarzalny klimat świąt wielkanocnych w Polsce. Choć dziś Śmigus Dyngus jest głównie okazją do żartów i wodnych bitew, warto pamiętać o jego głębszym znaczeniu, symbolice odrodzenia, oczyszczenia i wspólnoty. Dlatego niech lany poniedziałek pozostanie dniem pełnym uśmiechu, ale także szacunku dla tradycji i drugiego człowieka. Pamiętajmy, w jedności tkwi siła.